Witam wszystkich serdecznie w serii z gry Reksio i skarb piratów. Jest to nietypowa seria, bo jest to nie grajmy w, jako że uznałem, że gra jest dość słaba. A moim dzisiejszym gościem jest Lisbeth S osiemdziesiąt sześć, czyli Kasia.
Cześć, witajcie.
Tak, to, że ta seria będzie mm, nagrywana jako nie grajmy, może się wielu z Was wydawać dość dziwne, ponieważ gra zyskała dość przychylne recenzje, przynajmniej w internecie, i jest, z tego co zdążyłem zauważyć, dość ciepło przyjmowana przez graczy, zapewne przez sentyment, bo wielu, wielu z, pewnie z widzów let's playów wówczas było dziećmi, bo gra jest z dwa tysiące trzeciego roku, no dlatego być może skrytykujecie ten nasz pomysł.
Wyjdź z programu.
No tym niemniej postaramy się, przynajmniej ja będę się starał przekonywać, że gra jest słaba.
Plaża.
Możemy zaczynać?
Rozpocznij nową grę.
Tak. No zresztą to ty grasz, to ty musisz być gotowy.
Dobrze.
Mhm.
Przygotowany na te wyzwania, które gra stawia.
Reksio i skarb piratów! <clears throat> Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił polecieć w kosmos. Nie, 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 moment. Nie to, nie to. Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił popływać na desce surfingowej. Eee, pewnego pochmurnego dnia, pewnego bardzo burzliwego dnia, właściwie to ocean był istnym piekłem, kiedy Reksio postanowił popływać na desce. No i okazało się to bardzo słabym pomysłem. E, lepiej, żeby chyba poleciał od razu w kosmos. Ech, wplątałeś się w niezłe tarapaty. Pływać po morzu w taki sztorm? Hmm, to bardzo ryzykowne. Jak zamierzasz się teraz uwolnić?
Tak, nawiązując do tego, co było powiedziane w intrze, a czego ty nie słyszałaś, wydaje mi się, że mm, złym pomysłem było już stworzenie gry, a nie tylko wyprawa Reksia na... Na czym on pływał?
Na desce surfingowej, tak?
O właśnie, na desce surfingowej. Oto mamy przed, przed sobą pierwszą zagadkę. Tego skorupiaka to jest krab, tak?
Tak, brawo.
Dziękuję, to jest krab. Mamy przeprowadzić w to miejsce, by on uwolnił Reksia i by Reksio mógł stąd odpłynąć. Najpierw kliknijmy może na
Podrzuć mnie na wyspę.
Tutaj właśnie.
Czekam na ważny telefon z Rzeszowa.
Czekam na ważny telefon z Rzeszowa, ty nic z tego nie słyszysz.
Nie, nie słyszałam, nie klikałam tam w ogóle. Teraz to jest dla mnie niespodzianka.
No.
Hmm.
No widzisz, taki easter egg, tylko no nie wiem, czego on miałby dotyczyć, ale widać jest tu odniesienie do Polski. Dobrze. Teraz pierwsza dość ciekawa zagadka, przynajmniej w porównaniu z kolejnymi jest ciekawa.
Ten, ten się jeszcze przynajmniej fajnie rozwiązuje. Przynajmniej mnie się sympatycznie rozwiązywało.
No tak, nie jest jeszcze na tyle trudna, żeby mieć jakieś olbrzymie problemy.
No chociaż ptaszyska czasami zdążyły mi pokrzyżować plany, ale widzę, że tobie się to udało bezbłędnie.
Tak, teraz mi się udało bezbłędnie. Gram już drugi raz, za pierwszym razem nie było tak różowo. I teraz zbieramy,
Dobry pomysł. Spróbujemy coś zbudować z resztek żagla.
właśnie, zbieramy żagiel i budujemy jakąś, jakiś środek lokomocji.
Hmm, dwa skrzyżowane patyki. Warto by je jakoś przymocować do siebie.
No i czym przymocować?
Ta dzielna ośmiorniczka wygląda na zadowoloną, że powierzyłeś jej tak odpowiedzialne zadanie.
Hmm, biedną ośmiorniczką, która dostaje szczękościsku. To jest maltretowanie zwierząt.
Tak, a Reksio powiedział, że ona wygląda na zadowoloną. No jeśli tak wyglądają zadowolone zwierzątka, no to to jest złe przesłanie dla dzieci, do których jest skierowana gra. Bo jeśli będą próbowali taki uśmiech wywoływać na twarzy zwierzątek, to będzie niedobrze. Ale może to ja się w tej chwili czepiam.
Chyba rozumiem, co zamierzasz zbudować. Latawiec, prawda?
A ja pozostawię to bez komentarza. Te, te, te zadowolenie ośmiorniczki w takim razie.
Dobrze. W każdym razie hmm, ta zagadka sama w sobie jest odpowiednia dla dzieci, myślę.
No, konstrukcja latawca jest gotowa.
No, mnie się akurat też podobała.
Teraz chyba czas pomyśleć o jakichś linkach.
<laughs> Zbieranie na to. Ona jest taka generalnie też przygodówkowa akurat.
Mhm. No bo gra jest takim, powiedziałbym, melanżem gatunkowym, połączeniem przygodówki ze zręcznościówką i grą logiczną.
Dobrze. I co dalej?
Tak, ale przeważa tutaj zdecydowanie część zręcz-, zręcznościowa, chyba nie do końca dobrze rozwiązana jak dla mnie.
Mhm.
Hmm, świetnie.
Natomiast jeszcze to budowanie latawca tutaj właśnie taki element przygodówki
Jeszcze tylko ogon.
Mhm. No do tego, do tych zadań zręcznościowych i ich sensu, czy może raczej bez sensu, jeszcze dojdziemy, dopiero dojdziemy.
jest, jest fajny.
Świetnie! Zbudowałeś latawiec. Troszkę wieje, nie powiem. Miejmy nadzieję, że plan się uda. No to raz kozie śmierć.
I to musi strasznie wiać.
Uła, ale to był lot. A co to? Mam przeczucie, że to jakaś bardzo ważna butelka. Takie butelki nie pływają od tak sobie.
No przy stanie polskich wód to takie butelki pływają od tak sobie, myślę.
Może poszukaj jakiegoś krzemienia.
No, co to tam w tej butelce było? Myślisz, że nasze też coś tam mają?
A kto wie? Chociaż nasze to mają raczej e, resztki piwa, myślę. Chociaż.
No nie, to już się chciałam ucieszyć, że też będę wyławiać butelki i może jakąś niespodziankę spotkam, ale jak mówisz, że resztki piwa, to, to może nie będę.
A i tych resztek nie ma, bo myślę, że Polacy dopijają. Zresztą to nie, nie, tylko, nie tylko Polacy.
No, w sumie racja.
Już nie, do, nie, nie demonizujmy i nie, nie czyńmy z Polaków alkoholików, prawda?
Co to jest?
Nie no, gdzież byśmy śmieli?
List? Mapa?
Przecież zajmujemy drugie miejsce za Rosjanami.
Zaraz się okaże.
Nie pierwsze.
No.
To nic trudnego.
Oczywiście.
Dobrze, trzeba będzie rozszyfrować tę mapę i
I to jest twoja ulubiona zagadka.
nie tylko moja, myślę. W każdym razie chciałem zwrócić uwagę od razu na pierwszą wadę, bo nie grajmy, więc musimy krytykować, prawda? Nie można przewijać gadania bohaterów, to po pierwsze.
To nic trudnego.
Po drugie, jak klikniemy najpierw na jedną rzecz i później na drugą, to te komentarze do, do tych dwóch przedmiotów się zlewają. Reksio nie przestaje mówić jednej rzeczy i zaczyna mówić drugą rzecz.
Nie śmieć na plaży. Zresztą butelka może się nam do czegoś przydać.
Teraz to pokazuję.
Mapa?
Więc mówi, komentuje
Zaraz się okaże.
Trudnego.
jednocześnie na temat dwóch różnych przedmiotów. Co jest niebywałą umiejętnością moim zdaniem, żeby mówić dwa różne zdania jednocześnie.
On jest brzuchomówcą. Patrz, odkryliśmy tajemnicę gry. Reksio jest brzuchomówcą.
Tak. No to ty odkryłaś, bo... Ale właśnie, czy on rusza ustami?
Ale to...
Nie śmieć na plaży.
Trudnego.
Zresztą
Nie rusza.
No, coś tam,
butelka może się nam do czegoś
Nie.
coś tam się krzywi.
przydać.
Nie, ale teraz już nie, bo on tylko jakąś, jakiś dziwny grymas zrobił, natomiast teraz żadnej animacji, żadnej mimiki nie ma. Dobrze, przejdźmy na następny ekran.
Witam, witam szanownego Reksia. Jestem Robinson Kozo. A to mój kompan, Tiptaszek.
Tak. Robinson, Kozo i Tiptaszek. W pierwszej chwili ja się zastanawiałem, czy to jest próba zainteresowania młodych widzów ym, właśnie przygodami Robinsona Crusoe i Piętaszka, ale jeśli tak, to ja nie sądzę, że dzieci pojmą tę analogię. Czy jest to może próba wprowadzenia, i myślę, że to drugie rozwiązanie jest prawdziwe, próba wprowadzenia do gry humoru, ale takich gierek słownych. No ale są to gierki słowne moim zdaniem nie najwyższych lotów. Jeśli ktoś chce gierki słowne, to no, pozwolisz, że odeślę na twój kanał do Let's Playa The Next Big Thing, albo po prostu zagrajcie w The Next Big Thing.
Do samej gry. Tak, do samej gry.
No dobrze. No w każdym razie tam, są, tam jest zabawa słowem na wysokim poziomie. Tutaj no nie bardzo moim zdaniem.
Czy powiem ci, że to jest też humor, którego się w ogóle, nie wiem, nie pamięta. Ja skończyłam tę grę przecież no, parę dni temu, a w ogóle nie pamiętałam, że tutaj coś takiego faktycznie jest, że, że ktoś się tym słowem usiłował bawić i no, nie wyszło mu to za bardzo.
Mhm. Dobrze, tutaj jest jakiś ten tiptaszek, prawda?
I on puszcza, odbija światło w różne miejsca, zależy jak ustawi te swoje okulary. Jest chyba krótkowidzem. No ale co nas tu interesuje? Interesuje nas ten klucz, tam mieliśmy bramę, więc będziemy musieli ją otworzyć, prawdopodobnie tym kluczem.
Chciałbyś pożyczyć mój klucz do lasu, tak? Hmm, no, nie wiem. Musiałbyś wyłapać najpierw moje gęsi. Boję się, że uciekną do lasu i zostaną zjedzone przez jaguary lub inną żywiołę.
Teraz tego nie słyszysz, ale ciekaw jestem twojej opinii na temat dubbingu, bo też był chwalony w recenzjach, bo czytałem specjalnie przed nagrywaniem, a moim zdaniem jest mocno średni. Jak ty to widzisz?
E, powiem ci szczerze mówiąc, że ja w ogóle nie pamiętam. Więc y, chyba nie był zbyt dobry, skoro w ogóle nie zapadł mi w pamięć, bo zazwyczaj gdzieś jednak y, jak jest dubbing dobry, głosy są dobrze dobrane, to jednak się o tym pamięta, a tutaj kompletnie mam pustkę w głowie w tej chwili na ten temat.
Ale wiesz, pamięta się też dubbing, gdy jest żenująco słaby.
No tak, to też racja, a tutaj nie jestem w stanie w ogóle sobie głosów, głosów przypomnieć.
Właśnie dlatego, że jest średni. Dobrze, <laughs> przejdźmy może do, do gry.
Znalazłeś to w butelce na plaży i nie wiesz, co to jest, tak? Pokaż mi z bliska. Hmm, to mi wygląda na wiadomość zapisaną atramentem sympatycznym. Gdybyśmy mieli ogień, mógłbyś spróbować ją odczytać. No ale Piptaszek nie radzi sobie z rozpaleniem ognia.
No tak, tutaj dość logiczna zagadka, czyli rozpalenie ognia za pomocą światła i butelki. No i tiptaszka. O! Bardzo szybko wpadł na właściwy pomysł, bo czasem mu to zajmuje dużo jednak czasu.
No to tak na potrzeby let's playa postanowił, że da nam fory.
No tak, bo my i tak już dużo gadamy i przeciągamy czas trwania let's playa, więc on chociaż postanowił wziąć sprawy swo- w swoje oczy, bo ręce nie bardzo.
Myśl, myśli, myślisz, że nie może nas słuchać, tak? I chciał skrócić te męki.
No, tak myślę, tak myślę. Zresztą trudno mu się dziwić, prawda?
<laughs> Nie skomentuję.
Dobrze, przejdźmy do zagadki.
Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie.
A.
Ile podejść mi dajesz? Trzy?
Myślę, że trzy będą wystarczające, bo
Dobrze.
to jest nasza ulubiona zagadka. Znaczy moja, tak? Myślę, że twoja <clears throat> też.
No tak, bardzo ją cenię po prostu za...
Mhm.
Nie, powiem tak, to jest dobra zagadka. Moim zdaniem to jest dobra zagadka, tyle że to nie jest dobra zagadka w grze dla dzieci. Bo to jest trudna zagadka.
Tak.
To jest zagadka typowo przygodówkowa, ale jest zagadką trudną. W tej chwili już ją spaliłem. <laughs> No, za chwilę spalę.
Nawet, dos- nawet dosłownie.
Właśnie.
Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie. Rozumiem, ale wiesz co? To chyba wcale nie jest takie trudne.
I teraz trzeba go słuchać, nie można mu przerwać. I nie można nic zrobić, podczas gdy on mówi.
Zauważyłem, że za każdym razem, kiedy zbliżysz ogień do mapy, to najbliższa jej część pojawia się wyraźnie, a wszystkie sąsiednie też trochę nabierają koloru.
Dlatego myślę też, że ja się tutaj szybko poddałam. Nie wiem, jak ty, jak ty z tą zagadką sobie poradziłeś, jak przechodziłeś.
Jestem pewien, że klikając na polach w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając jej.
Ale ja dość szybko skończyłam próby,
Odpocznij i spróbuj jeszcze raz.
bo nie mogłam słuchać już tego samego w kółko.
Nie, powiem ci, że ja miałem tak, tak widoczną mapę, że ja bym z niej bez problemu wszystko odszyfrował, ale widocznie Reksio chciał być... Chciał to sobie jeszcze lepiej oświetlić. Może też powinien zacząć nosić okulary.
Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie. Dobrze, kliknij może w jakimś miejscu kartki i
Dobra, no to podejście numer trzy, tak?
Tak.
zobacz, co się stanie.
Bo tu są widoczne kontury takich części mapy, prawda? I kliknięcie na dane pole yy, sprawia, że to pole staje się dość wyraźne, natomiast również pojawiają się zarysy tych wszystkich sąsiednich, przyległych pól. I trzeba w ten sposób dokład- sprawić, by wszystkie części mapy były dokładnie widoczne, ale jednocześnie by tych części mapy nie przepalić. Co mi się teraz znów nie uda.
A to nie jest, no właśnie, to nie jest wcale takie trudne, żeby tę mapę przepalić. Jeden.
Tak, ale... Ale spójrz, że to by się już w tej chwili dało swobodnie rozszyfrować. No może poza tą częścią, no ale...
Ale ona też jest widoczna.
Tak, no teraz. Teraz idealnie wszystko widać, a...
Ojoj,
No nie no, środka,
Reksio chce dalej.
wypaliłeś dziurę w mapie.
śro, środka nie widać idealnie.
No teraz już nie. Dobrze. No i teraz wychodzimy i spójrzcie, co się stanie.
Mmm, widzę, że coś ci nie idzie odczytywanie mapy. No dobra, miałem tego nie robić, ale nie mogę patrzeć, jak się męczysz. Piptaszek wyłowił ostatnio osiemdziesiąt takich samych butelek. W każdej było to samo. <laughs> Wiem, bo wywołałem wszystkie. Proszę, weź sobie jedną. Wódz kurczaka z wioski pomoże ci przeczytać to, co jest napisane na mapie. To szczurskrypt. Tajemny język szczurów.
Szczur Scott? Szczur skrypt chyba, tak?
Tak, szczur skrypt.
Tajemny, tajemny język sz, sz, szczurów. Szczurów? Szczurów. Dobra. I teraz zagadka z innymi sympatycznymi lub mniej sympatycznymi zwierzakami.
A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski! Gęsiątka wy moje!
Tak, to mi się przypomniała gra Duck Hunt, o której mi wczoraj mówiłaś co nieco, tak? Tak się ona nazywa?
Tak, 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 dokładnie. Aczkolwiek Duck Hunt był przyjemny, a to jest irytujące.
No brawo, brawo!
No ale widzisz.
Chociaż gąski, czy co to, to jest w ogóle, są sympatyczne, trzeba im przyznać.
Możesz pożyczyć klucz. Zostaw klucz w drzwiach.
Mhm.
Całkiem ładnie wyglądają, tak sympatycznie.
Piptaszek je potem zamknie. Z tym zadaniem powinien sobie poradzić. Ech!
No i przyznasz, że sobie poradziłem w miarę szybko.
No!
O.
Tak, jestem z ciebie dumna.
Coś jeszcze tam gadał, no ale ja postanowiłem wyjść z lokacji. Niestety mu przerwałem.
Myślę, że Robinson Crusoe się tym nie przejął w najmniejszym stopniu.
No to w drogę.
O. Jestem bardzo ciekawa, jak ci się ta zagadka podoba. Znaczy zagadka, trudno powiedzieć zagadką. To zadanie.
No, pierwsze koty za płoty.
No i doszliśmy do połowy. Aha. To jest druga z trzech części, bo to jest taka a, trójstopniowa zagadka. No niepotrzebnie zacząłem gadać i przestałem grać. No nic. Jak widzimy, do, samej, do samego początku pierwszego etapu zagadki nas tutaj cofnęło.
No, pierwsze koty za płoty. No doskonale.
No i jesteśmy w ostatnim etapie.
Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce.
Hmm.
No, rzeka pokonana.
Nie no, brawo.
Przed nami wioska wodza Kurczaka.
Dziękuję, dziękuję.
Kola! A, a co tu się dzieje?
Przygotować się do zwrotu przez sztak! Klątnę pierwszy! Chyba. Kto zdobędzie serowy posąg? Ja też tam! Kto zdobędzie serowy posąg? Ja też!
Już pani.
Do Kroćset! Dziś wieczorem będziemy jeść jaja!
Piraci rządzą!
Ojej, ojej! I co teraz? Hmm. A może po prostu stąd uciec?
No dobra, przywiązałem ten sznurek do palmy.
Ojej, ojej!
No ten gada tak, że go nie mogę słuchać.
I co teraz?
Chciałbym stąd uciec, a muszę jeszcze się odnieść do poprzedniej zagadki. Yy, chciałem powiedzieć, że ona jest jedną z kilku takich irytujących zagadek, kilkustopniowych, kilkuetapowych, trzyetapowych w tym wypadku.
Nigdy nie obronię sam wioski przed piratami. Nigdy bym się nie spodziewał czegoś takiego po kapitanie Ogryzku.
I niezależnie w którym momencie tej zagadki nam się powinie noga, podwinie noga, nam się coś nie uda, wracamy na sam początek i to jest strasznie irytujące, zwłaszcza dla dzieci, którzy, które tej cierpliwości, wiadomo, nie mają tak dużo jak, jak dorośli, przynajmniej wiele jest takich dzieci.
Zjedzą nam posąg Boga Twaroga, a wtedy nadejdzie Sermageddon. Przystąpić do oficjalnej rozgrzewki! Nam takiej zniewagi.
I powtarzanie kilka razy
Gotowi do
Obronię sam wioski przed piratami.
tego samego, co, co już robiły, może ich zniechęcić po prostu do dalszej rozgrywki, moim zdaniem.
No wiesz co, ja miałam w pewnym momencie ochotę po prostu poszukać jakiegoś save'a już za tą rzeczką, bo no i mnie cierpliwości brakowało do tego.
Zjedzą nam posąg Boga Twaroga, a wtedy nadejdzie Sermageddon.
To w ogóle pomysł, nie wiem, kto na to wpadł, żeby cofało właśnie na sam początek zagadki.
Bóg Twaróg nie odpuści nam takiej zniewagi.
No ale dobrze, no może to miało jakiś głębszy sens.
No. Może miało ćwiczyć pamięć dzieci, żeby to łatwiej zapamiętały.
Nigdy bym się nie spodziewał czegoś takiego po kapitanie Ogryzku.
Ten pierwszy etap, ten drugi, no ale myślę, że to wystarczyło na, na początek każdego etapu cofać. Na, na początek tego etapu, w którym aktualnie się znajdujemy, a nie na początek całej zagadki.
Gdybym się nie spodziewał czegoś takiego po kapitanie Ogryzku.
To nie ma sensu. To tylko przedłuża grę, no i może to jest ten cel, żeby gra nie była aż tak straszliwie krótka.
No, ale to w tym momencie odbiera całą przyjemność z gry, jakąkolwiek przyjemność.
Gdybym się nie spodziewał czegoś takiego po kapitanie Ogryzku.
I przechodzi się to, żeby to przejść, a nie po to, żeby to było przyjemne, więc no, zabieg chyba nie do końca trafiony, jeśli tak faktycznie było.
Hmm. A może po prostu stąd uciec?
No, zgadzam się.
Nigdy nie obronię sam wio.
Dobra, on gada, więc trzeba z nim pogadać.
Ja? Tak, tak, znam szczurskie.
Gotowi do ataku!
Ale hmm, pomogę ci odszyfrować napis na mapie, jak uratujesz wioskę przed atakiem piratów.
Ochmanie, a będę mógł sobie skoczyć z tej trampoliny?
Oui? Tak właśnie zrobię.
No, mamy uratować wioskę przed atakiem piratów, dobra.
Ruszaj już, ruszaj! Piraci nie będą dłużej zwlekać. Powodzenia!
Tak, przyda nam się teraz celne oko.
Co robić? Aha, te kokosy wyglądają na świetną broń.
No dobra, zapchlone szczury!
Jest piętnastu piratów i piętnaście kokosów.
Do ataku!
Musimy tymi kokosami trafić w piratów.
Mnie się bardzo podobały, nie wiem jak tobie, komentarze, które towarzyszyły tym lecącym piratom.
Tak, to, to był jedyny taki pozytywny aspekt tego wszystkiego. Natomiast nie warto w nich rzucać, jak oni są na tym dolnym poziomie. Trzeba w nich rzucać wtedy, gdy są na środkowym, bo wtedy raz, że można trafić dwóch jednocześnie, dwa, że te kokosy mają mniejszą drogę do, do przebycia i łatwiej
Jak mam to zrozumieć, majtku?
Synku, moją parasolkę może.
jest to sobie wszystko zaplanować w czasie, nie pomylić się.
Tak, chociaż mi się zazwyczaj zdarzało ominąć i nie trafić w ostatniego pirata. Ostatnim kokosem.
Ała, ała, ała.
No też miałam kilka podejść do tej zagadki.
A teraz może uda nam się dwóch jednocześnie, tak.
Jak mam...
Jej.
To jest sukces i w tej chwili już możemy sobie pozwolić na jedną pomyłkę nawet.
Mm, ale będziemy profesjonalni i sobie na to nie pozwolimy.
No, a to też w dużej mierze zależy od mojego oka i od refleksu, od koordynacji wzrokowo-ruchowej, tak zwanej.
Ach.
Już?
Nie no, ale idziesz jak burza z tą zagadką, naprawdę.
Ja idę jak burza z każdą zagadką, jak zauważyłaś.
Wyobraź sobie, że tych kokosów
Oprócz jednej.
Kapitan nigdy nie zmuszał nas do takich rzeczy.
A ten ma większą powierzchnię, <laughs> więc łatwiej go trafić.
No patrz, a ja zazwyczaj właśnie w niego nie trafiałam. W tych dużych.
Ale widzisz, jeśli można mówić o humorze gdziekolwiek w tej grze, to właśnie tutaj. Przy tych komentarzach. Jakiś jest tu element humoru.
Popłyniemy na Kretę?
No to jest jeden, jeden z nielicznych rzeczy, które pamiętam właśnie z, z gry.
Doskonale! Piraci prędko tu nie wrócą.
Mhm.
Komentarzy tutaj.
Przynajmniej nie bez kasków ochronnych.
Tak.
Mm, wspaniała robota! Wspaniała! Uciekali, aż zgubili Kilwater. <laughs> No dobrze, no dobrze. Obiecałem, że pomogę ci odczytać napis na mapie. Mm, mm, pokaż no ten papier. Zaraz, zaraz. Mm, butelka dwieście siedemdziesiąt dwa. Ahoj, stop. To ja, kapitan Ogryzek. Stop. Bardzo mi miło. Stop. Wypadłem za burtę, ale żyję. Stop. Od trzech tygodni mieszkam na wraku statku, który przewoził ładunek butelek, kartek i atramentu sympatycznego. Stop. Niezależnie od tego, co stanie się ze mną, skarb musi dotrzeć jak najszybciej do domu samotnego jajka. Stop. Załączam mapę. Stop. Proszę, odzyskaj skarb, a potem skontaktuj się z moją dzielną załogą. Stop. Oni pomogą. Stop. To fantastyczne chłopaki, chociaż pewnie trochę broją bez swojego kapitana. Stop. Wystarczy. Hmm. To wyjaśnia, czemu te głupki nagle zaczęły nas atakować. Pewnie myślą, że kapitan utonął. Myślę, że powinieneś odnaleźć skarb, a następnie piratów i nakłonić ich, aby odszukali swojego kapitana. Chyba...
Ale może ty mi wyjaśnisz te zawiłości fabularne. Piraci bez kapitana atakują, czyli z kapitanem by nie atakowali, bo to, że kapi- myślą, że kapitan utonął, to no przez to atakują tę wioskę. Dlaczego? Bo ja niedokładnie, nie do końca to rozumiem.
Wiesz co, no nie, nie analizowałam do tej pory tej fabuły faktycznie jakoś tak pod tym kątem. Ale no wiesz, nie ma kapitana, nie ma kto ich przypilnować, więc no chłopcy szaleją po prostu i atakują, atakują, co im się nawinie pod rękę.
No chyba, że tak, no ale
No w tym wypadku akurat wioska e, kur, czarnych kur, jakoś tak.
może i tak, chociaż mi się wydaje, że ta Ekipa by się rozpadła prędzej. Bez kapitana zawsze i takie zniechęcenie e, mimo wszystko, bo kapitan piratów to jest taka silna osobowość i kapitan piratów musi, te, to on napędza te, te wszystkie eskapady.
Znaczy,
Przynajmniej ja tak, ja tak widzę piratów jako takich. No ale może rzeczywiście.
no nie, ja bym powiedziała, że ktoś po prostu kapitana za, zastąpił, tylko tamten kapitan był tym, wiesz, dobrym, pozytywnym, a tutaj mamy jakiś czarny charakter widoczny. I...
No, no może tak, o ile kapitan piratów może być pozytywny. No dobrze.
Oj, może, może.
No dobrze. Teraz zajrzymy tu sobie do pięknej pani.
Czego chcesz? Nie widzisz, że rozpaczam?
No, czego chcesz, nie widzisz, że rozpaczam?
Muszę,
No i wyszliśmy.
no ja muszę zrobić sobie taki kolczyk w brzuchu, jak ta pani miała.
Hmm.
Uroczo wygląda.
Skoro, skoro chcesz, to...
Już nie mogę, już nie mogę wytrzymać. Daj mi wreszcie spokój.
Hmm. Tak, to miała być też główno humorystyczna postać tutaj, ale też nie wiem, niekoniecznie się sprawdza. O, chociaż fajnie się na niego patrzy.
<clears throat> No, skoro tak twierdzisz.
Dobra, już nie, nie możemy wejść do innych pomieszczeń.
Kurczę, ale wytatuowane jest.
Tak, pęknięte jajko.
Nikogo nie puszczę. Nikogo nie puszczę.
Głos nie pasuje, no ale...
Hmm. Nie radziłbym wspinać się na tę trampolinę bez wyraźnego powodu.
Często tak bywa, że jednak głos nie pasuje do, do osoby, którą się widzi.
To może być niebezpieczne.
Dobra. Nie.
Ta, ta.
O.
No, ruszaj już.
Czekaj.
Good luck.
No nie. Żenujące to głos opowiedział.
Niestety nie wiem co.
No, ruszaj już, good luck.
Okej.